Cześć! Dzisiaj już prawie ostatecznie postanowiłem rozprawić się z gałęziami na mojej działce, a przy okazji zaaranżować pierwszą ogrodową inspirację. Zresztą już dawno chciałem właśnie taką inspirację zaaranżować, tylko że nie miałem materiału, ale też miejsca. Dzisiaj już mam, więc zapraszam Was na filmik o żywopłocie w stylu sielskiej, angielskiej prowincji, czyli naturalnym płocie z gałęzi. W naturalnym ogrodnictwie istnieje coś takiego jak kładziony żywopłot. W tym wypadku będzie to kładziony płotek, albo też płot, bo będzie on aż 15-metrowy o wysokości około 1,5 metra. Na razie zbieram materiał, ale jak widzicie, część tego płotu jest już wykonana. Ten naturalny płot usadowiłem u południowej granicy mojej działki, ponieważ tutaj te gałęzie absolutnie w niczym nie będą przeszkadzać. Mam już opracowany projekt zagospodarowania terenu mojej działki. No i to właśnie miejsce jest takim wolnym miejscem, więc mogę tymczasowo ulokować tutaj wszelkiego rodzaju materiały właśnie typu gałęzie, na przykład gruz, czy też ziemię z wykopu. A tworząc właśnie taki płot kładziony z gałęzi, zrobię troszkę przysługę sąsiadowi. Po prostu nie będzie mu tam latał jakiś kurz z budowy, no i nie będzie musiał oglądać tych wszystkich widoków związanych właśnie z budową. A taką właśnie funkcję te płoty w przeszłości pełniły, ponieważ były one najczęściej lokowane wzdłuż dróg, tak aby kurz dochodzący z szutrowych angielskich dróg nie przedostawał się na teren posesji. Poza tym chroni przed wścibskimi oczami, wiatrem oraz intruzami. Z pewnością są takie żywopłoty przyjazne dla mniejszych zwierząt, a także ptaszków, które z chęcią zrobią sobie tam na pewno gniazdko.
Kury pieją, wpisując się w taki już polski sielski klimat, a ja właściwie kończę już mój żywopłot. Jak widzicie, układam tutaj na samą górę już takie długie gałęzie, stabilizując jednocześnie jego konstrukcję. Pewnie wiecie z doświadczenia, że tak wymieszane gałęzie są właściwie nie do ruszenia i żaden wiatr ich nie zdmuchnie. I wyobraźcie sobie teraz, że po takim płocie można puścić jakieś rośliny pnące, które stworzą w ten sposób żywy płot. W języku angielskim taki żywopłot nosi nazwę hedgelaying, czyli układany żywopłot. Właśnie. Można go robić też inaczej, tworząc na początku taką konstrukcję, stelaż i dopiero potem dokładać gałęzie. Tymczasem mój hedgelaying jest już gotowy. Teraz jeszcze kilka takich prac upiększających, czyli muszę sobie przyciąć tutaj boczki. Wszystkie te gałęzie, które wystają, można spokojnie poobcinać, tak aby żywopłot prezentował się w miarę estetycznie. Robię to też dla wygody, aby można było w okolice tego płotka podjechać kosiarką, a także przejść obok tego płotu, no i się nie podrapać. Z czasem można także te gałęzie wykorzystać na przykład do rozpalenia grilla lub też na ognisko, ponieważ, co jest oczywiste, będą one coraz bardziej wyschnięte. Jeśli więc nie macie absolutnie żadnego pomysłu, co zrobić z gałęziami na własnej posesji, polecam taki sposób. Będzie on, co prawda, tylko tymczasowy, no ale może być też takim stałym płotem, ponieważ jeśli macie możliwość ciągłego przycinania takich gałęzi, na przykład w jakimś sadzie owocowym, no to takie wilki na przykład z jabłoni można dokładać na bieżąco i wtedy taki płot będzie rósł, rósł, no i pełnił funkcje, o których już wspomniałem wcześniej. No dobrze, to chyba wszystko o zaletach takiego naturalnego płotu. Myślę, że wad nie ma on żadnych. Być może kogoś będzie raził estetycznie. No ale mi się akurat podoba, ponieważ jest naturalny.
Ok, myślę, że tyle przycinania z tej strony wystarczy. Jeszcze tylko tutaj sobie poucinam takie grubsze gałęzie, bo one dosyć mocno wystają tutaj na samym dole. No i myślę, że już mogę Wam pokazać gotowy płot. No to zapraszam na obchód mojego kładzionego płotu. Zobaczcie, niemal 15-metrowa ściana z gałęzi o wysokości 1,50 m. Tutaj przed tą ścianą jest żywopłot z pęcherznicy. Podejdę może bliżej. Jak widzicie, starałem się takie długie, wygięte gałęzie rzucić tutaj na samą górę. No i one stabilizują konstrukcję. Tak to mniej więcej wygląda. Przejdźmy może troszkę wyżej. Tutaj są takie troszkę cieńsze gałęzie. No ale konstrukcja jest bardzo stabilna. Tutaj spróbuję wejść za ten płot. Zobaczcie, tutaj jest sporo miejsca. Gdybym chciał wjechać kosiarką, no to jest przestrzeń. No a płotek wygląda z tej strony właśnie w taki sposób. Sąsiad, myślę, że nie będzie miał uwag, ponieważ żadna gałąź nie opiera się ani też nie przechodzi na stronę sąsiada. No i sam płot jest całkiem sympatyczną konstrukcją. Teraz już przez jakiś okres będę mógł zapomnieć o tych właśnie gałęziach. Myślę, że ten żywopłot z pęcherznicy, który tutaj widzicie na pierwszym planie, już za chwilę zacznie puszczać pierwsze pąki, wypuści liście i ładnie będzie współgrał z tą brązową ścianą. Cześć!